Widzew i Ł K S, kibice, którzy przez dekady byli wrogami, dziś maszerują ramię w ramię. Co ich połączyło? Do czego musiało dojść, żeby doszło do takiego pojednania? Kiedy Widzew i Ł K S idą razem, wiesz, że dzieje się coś naprawdę poważnego. Zresztą zobaczcie sami. W Łodzi nawet kibice porzucili podziały, stanęli razem w obronie Polski. Tego nie pokaże ci telewizja, ale my pokażemy. Media w większości milczą albo pokazują tylko ułamek tego, co naprawdę się dzieje. Dlatego właśnie powstał ten kanał, żebyś zobaczył prawdę, której inni nie pokażą. W Katowicach podobnie. Kibice, którzy jeszcze wczoraj stali po przeciwnych stronach, dziś maszerowali razem. Górnik, Ruch, Piast, Zagłębie dziś byli po jednej stronie, bo są sprawy ważniejsze niż klubowe barwy. To nie był zwykły protest, to był wspólny głos Górnego Śląska. Katowice pokazały, że Polacy zaczynają mówić jednym głosem. Naprawdę rząd tego nie widzi? Czy może celowo milczy i zrzuca winę na tych, którzy chcą tylko jednego, bezpiecznego domu dla swoich kobiet i dzieci? W tym samym czasie, gdy kibice jednoczyli się na ulicach w innych częściach Polski, ludzie zmagali się z żywiołem. Niedziela, deszcz, który miał tylko popadać, zamienił się w wodną bombę. Kielce, całe ulice pod wodą, auta, które ledwo przemieszczały się po zalanych drogach, strażacy przeciążeni, a media wspomniały o tym krótko jednym zdaniem. pięćset interwencji w całej Polsce, ale bez kontekstu. Nie pokazano zwykłych ludzi, którzy próbowali wrócić do domu pośród zalanych ulic. Władze mówią, to tylko ulewy. Tylko że te ulewy dzieją się co kilka dni i stają się coraz groźniejsze. Kiedy wreszcie ktoś zada pytanie, dlaczego nasze miasta nie są przygotowane? To nie był przypadek, to nie była niespodzianka, to była powtarzająca się historia i kolejne ostrzeżenie. Można nie lubić kibiców, można nie interesować się pogodą, ale nie możesz już dłużej ignorować tego, co się dzieje. Bo kiedy władza milczy, a media pokazują tylko ułamek, to my musimy mówić i pokazywać. Dlatego jeśli chcesz widzieć więcej niż nagłówki, zostaw suba. To dopiero początek. Razem możemy zbudować silne, niezależne media. Razem przywrócimy Polsce głos i godność, na jaką zasługuje.